Halo, witam serdecznie. Deadpool to antybohater z serii komiksów Marvel, który to dostał już swoje dwa filmy pełnometrażowe. Trzy miesiące temu na kanale Ryana Reynoldsa, czyli aktora wcielającego się w postać Wade'a Wilsona, pojawiła się informacja, iż Deadpool trzy zadebiutuje dziewiątego czerwca dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. A w filmie oficjalnie powróci aktor Hugh Jackman do roli Wolverina. Od tego czasu pojawiło się dużo niepotwierdzonych leaków i fanowskich teorii, które postaram się omówić w tym filmie. Zacznijmy więc od tego, iż w filmie podobno ma się pojawić postać Mobiusa z serialu Loki, gdzie to pracował on w T V A, które to strzegło wszystkich wymiarów i czasu. T V A podobno w trzeciej części filmu, naszego tytułowego antybohatera, ma dostać bardzo dużą rolę. Fani snują teorię, iż może być to związane z sceną po napisach w Deadpool dwa, gdzie to Deadpool zaczął podróżować w czasie i pomiędzy wymiarami, co łamie zasady T V A, przez co może ono go ścigać. Są także teorie na to, iż pojawi się Pan Fantastyczny, grany przez Johna Krasińskiego, oraz prawdopodobne jest także to, że Wade będzie podróżować pomiędzy wszystkimi filmami z uniwersum Foxa. Prawdopodobnie Deadpool na końcu filmu trafi na Ziemię sześćset szesnaście, które jest to wymiarem aktualnego uniwersum, w którym dzieją się filmy spod szylda M C U. To na tyle, co miałem wam do przekazania w tym filmie. Dziękuję ślicznie za oglądanie, subskrybujcie Demo Games i do widzenia Państwu.